W Polskę jedziemy. TravelFan Team zaprasza na film. Kolejny ciekawy dzień przed nami. W Polskę jedziemy, ekipa nadal w trasie. Dziś na razie przemierzamy niewielki odcinek do miejscowości Brusy, gdzie obejrzymy kościół. Pochodzimy sobie po malowniczym ryneczku, ale później będzie petarda, gdyż jedziemy do Wdzydz Kiszewskich, do pięknego skansenu. A stamtąd ruszamy w kierunku Kościerzyny do zamku w Bytowie. Także atrakcji będzie na dzień dzisiejszy niemiara. Także życzcie nam szerokiej drogi. Pogoda dopisuje, więc jest wspaniale. Humory i morale również na najwyższym poziomie. I tak trzymać. Równa niczym stolnica droga wojewódzka numer dwieście trzydzieści pięć doprowadziła nas do kaszubskiej miejscowości Brusy. To, że jesteśmy na Kaszubach, uświadomił nam mijany chwilę temu dwujęzyczny znak informacyjny pokazujący nazwę miejscowości. Kaszubski używany jest tu jako język regionalny, który nie jest dialektem języka urzędowego oficjalnie używanego w naszym państwie. O tym, jak odmiennie od polskiego brzmi ów język, przekonamy się już niebawem. Brusy bardzo mocno stoją w swych kaszubskich korzeniach. W dwa tysiące siódmym roku odbył się tu dziewiąty zjazd Kaszubów. Historia Brus sięga czternastego wieku. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roku lokacja wsi odbyła się na prawie chełmińskim. Mieszkańcy Brus to nie tylko Kaszubi, ale przede wszystkim Polacy. Swego czasu Brusy zasłynęły ze strajku dzieci szkolnych przeciwko nauczaniu religii w języku niemieckim, zainspirowanych słynnym strajkiem we wrześniu. Ulicą Kościelną podjeżdżamy pod jedyną wpisaną do rejestru zabytków budowlę, jaką jest wybudowany w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt dziewięć neoromański kościół Wszystkich Świętych. Otaczające go zewsząd niewielkie domostwa sprawiają, że jak na niewielkie Brusy kościół wydaje się budowlą iście monumentalną. Świątynia charakteryzuje się dwiema zblokowanymi strzelistymi wieżami. Główny ołtarz, zakupiony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, został zniszczony podczas działań wojennych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Obecny ołtarz został wykonany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku według projektu artysty malarza Władysława Drapiewskiego z Pelplina, który namalował również obraz Chrystusa Króla.
W nawie południowej umieszczony jest z kolei ciekawy ołtarz bracki z siedemnastego wieku, wykonany w stylu barokowym. Pochodzi on z poprzedniej drewnianej świątyni. W jego centrum umieszczony jest obraz Matki Bożej Szkaplerskiej z osiemnastego wieku, zasłonięty innym obrazem przedstawiającym Maryję jako królową wszystkich świętych. Chrzcielnica, ambona, droga krzyżowa i dwa konfesjonały, które są arcydziełami sztuki snycerskiej szkoły monachijskiej, zostały wykonane w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Na uwagę zasługują zdobne łuki, namalowane w niebiesko-czerwonej kolorystyce. Na chórze o dwóch kondygnacjach umieszczone są organy firmy Cauera z Frankfurtu nad Odrą, zamontowane w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. Tutejszy kościół z racji swoich rozmiarów góruje nad miastem, stając się niejako punktem odniesienia. W Brusach dzieje się niewiele. Niską zabudowę tworzą głównie jedno- i dwupiętrowe domostwa. Centrum miasta stanowi plac Jana Pawła drugiego. W mieście raczej trudno o pamiątki historyczne. Historia Brus jako miasta sięga raptem pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Nie mając tu nic więcej do roboty, kierujemy się do pobliskiej wioski Brusy-Jagle, gdzie znajduje się chata kaszubska z otwartym w dwa tysiące piątym roku Muzeum Regionalnym. W ramach muzealnej ekspozycji prezentowane są pamiątki związane z historią oraz kulturą materialną ziemi zaborskiej. W zbiorach znajdują się między innymi dawne przedmioty codziennego użytku oraz zabytki techniki użytkowej. Oprócz ekspozycji stałej w chacie organizowane są także wystawy czasowe. W chacie kaszubskiej przywitano nas kaszubskim językiem, prezentując ciekawostki związane z miejscową kulturą.
Ja ba- jestem bardziej od kaszubskiego języka, od kaszubskiej kultury, od tego wszystkiego z tej kaszubści, bo jest szkolny kaszubskiego języka, tej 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 lży, a tu wasta kreślał, to nie takim bardzo dobrym mistra, panie Józefie.
Znaczy, jeżeli jesteśmy przy Józefie, yy,
Właśnie, to ciekawa postać.
bo tak jak mówiłem, tu jest Muzeum Regionalne Chata Kaszubska, które podlega pod Dom Kultury, a trzydzieści metrów dalej jest skansen pana Józefa Chełmowskiego.
Właśnie.
I teraz kto to jest pan Józef Chełmowski? Pan Józef Chełmowski to jest jeden z największych, a na pewno najbardziej oryginalny twórca ludowy na Kaszubach w ogóle. Zdziwiona czy nie?
No, słucham. No.
Słucham.
Nie bez powodu on jest nazywany kaszubski Leonardo da Vinci.
O proszę.
O.
Nie bez powodu.
Ciekawa postać.
Malarz, rzeźbiarz, konstruktor, wynalazca
Rzeźbiarz to
Filozof.
i uwaga, i właśnie, i filozof. I teraz uwaga, na czym polega jego wielkość? Między innymi, bo tych argumentów jest pełno, między innymi polega na tym, że znaczna większość jego dzieł została stworzona nie po to i nie dlatego, a dzisiaj sobie zrobię aniołka, albo dziś tam namaluję sobie coś tam, tak? Nie dlatego.
nic.
Znaczna większość jego dzieł wynikała z jego filozofii, z jego pojmowania świata, z jego pojmowania wszechświata, bo te dzieła mają coś wyrażać, coś uzmysłowić.
Właśnie chciałam to powiedzieć. Inspirować, tak.
Tak, człowiek ma się zastanowić nad tym.
No właśnie.
I takich dzieł ma mnóstwo. A jego dzieło tak naprawdę to w tysiącach się liczy. Był niezwykle płodny artysta.
Kochani, yy, mamy tutaj zagadkę.
No ja cię sfilmuję.
Co to jest? Ciekawe, czy ktoś z naszych widzów w ogóle wpadnie na pomysł.
Co to jest?
No, do ułatwienia tylko dodamy, że ten przedmiot używa się w kuchni. Gospodynie drzewiej używały.
Tak, a ja jeszcze dopowiem, ja jeszcze dopowiem, że tu się nic nie wlewało, nic się nie wsypywało, tylko należałoby to określić, że tu się coś umieszczało. Bo to coś, co się tu umieszczało, to ni to ciało stałe, ni to lotne, ni to ciecz. Czort wie, co to jest. Znaczy, ja wiem, co to jest. A wy myślicie. Jak wymyślicie, zapraszamy do chaty po odpowiedź, będzie nagroda.
Już wiemy, że to nie jest do robienia sera, ani twarogu.
Ale
Ani, ani
Do parzenia herbaty też to nic
że w kuchni to było.
też nie, ani do twarogu, ani do masła, do kawy, no ale do czego?
nie jest. Także trochę ułatwiamy tutaj <laughs> zadanie.
O, bo to tak tam się to umieszczało, zamykało. Jeszcze raz może te sitka pokażemy. O, takie sitka, o, to się tak umieszczało i, i jedziemy. No, tak trzeba było, zależy ile tego było, no.
Pompowanie do...
pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, może sto, zależy ile tego tu było.
To było do wyładowania emocji, wie pan, jak kucharka gospodyni domowej nie wychodziło coś.
Też można na tym się wyżyć. Też można na tym się wyżyć. Tu.
O,
Jedzie.
Nie wiem,
Do czego?
Jakaś pompka pod ciśnieniem to...
musi pan mi to podpowiedzieć, ale...
Nie, nie powiem i nie wyjdziecie stąd. Czego to
A,
Daj ja
służy?
ale tak, my już wiemy, do czego to służy i też nie powiemy. W takim razie będzie y, taka sytuacja, że pod filmem czekamy na informacje i y, napisy, co to będzie. Być może będzie czekała jakaś nagroda, bo to naprawdę, kurde, trudne było.
Tak.
Y, główkowaliśmy parę dobrych minut i gdyby nas tutaj panowie nie naprowadzili, byłby z tym problem. Ale byliśmy blisko, nie było tak aż najgorzej.
Dali radę.
Po zmaganiach umysłowych nadszedł czas na część rozrywkową.
Uwaga, zrobimy tak. My je zaprezentujemy z Mikołajem, ale wy śpiewacie.
Ja, i z tego tutaj?
Obojętnie co proszę śpiewać. Proszę obojętnie co śpiewać, a my wam, my tu będziemy grać.
Dycha coś dycha.
Dobrze.
Śpiewajcie.
Tak. Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa wioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Bo to jest, bo to jest fenomen wśród instrumentów w ogóle. Bo żeby na tym zagrać, to musi być trzech ludzi.
Aha.
Do piwa dam jeden. Nie, dwóch do piwa musi być.
No bo musisz kolega do pogadu.
Ale tu musi być trzech. Jeden trzyma, druga osoba, zazwyczaj to była dziew, dziewucha, no nie? Miała dzbanek z wodą.
Aha.
O!
A, na mokro.
I dobra, a trzecia dopiero,
To trzeba było i to wydawało dźwięki.
A kto ciągnął?
proszę, tak łapki w łódeczkę i proszę tą wodę rozprowadzić.
Tak, tak.
Rozprowadzić tą wodę.
Tu po, po, po tym pędzlu, tak?
Rozprowadzić po tym całym.
Końskie musi, jo.
Aha.
Śmiało, śmiało rozprowadzić jeszcze, bo to suche.
O, coś już słychać.
No jeszcze raz, jeszcze raz łapki rozprowadzić i, i tak tu ścisnąć i o.
A, słychać.
Nie całą ręką, bo to nic nie da.
I popuszczę.
Tak. Proszę puścić, proszę puścić.
O!
O.
A.
O!
O, wow! Jedziemy!
I lata
A proszę, jak kolega się rozkręcił.
A teraz idziemy na jednego. A teraz będziemy opowiadać o Kaszubach.
Tabakę zażywać, jo.
Tabakę jeszcze, o ludzie, ludzie.
Tabakę, jo.
Dobrze, a teraz jaki to jest
Ale my
Idziemy na
instrument?
trafili na
tabakę.
O,
tabakę. A czy ja
O.
tu jest tabaka, trzeba
potem
Tu jest
spróbować.
będę w stanie jechać dalej samochodem?
tabaka.
Jo.
No.
Panowie, jaki to jest instrument?
Po tym można jechać.
Bo pan mi nie powie.
Burczybas, to jest burczybas, kaszubski.
Burczybas.
Burczybas.
Jo, jak teraz idziemy na jednego, na Kasiebi by rzekle, chcemy, ale so zażyć, bo Kasiebi trzymiele tybaka w takich tabakierach.
Dobrze.
Mhm.
E, tu jest herb Brusów. E, I w jedno Kasiebi se zażiwele, ci sa potikele, ty musala se zażyć, pierw se sypał, żeby pokazać, że to nie jest nic lechigłe i dawał e, dredzimu.
Aha. Mhm.
Trzeba zażyć, jo.
I też, aha, sobie...
I to jest, i to jest, to, jo, sygnie.
Wystarczy? Na, na, na dwie dziurki?
Sygnie, jo. I to jest na zdrowie, na, no, a chce se rzec, jo, taci czec, to jest na pobudzenie, no, takie to jest fajne.
Dobre! A, to jest coś jak ten.
A!
Czy tam nie, nie dodaliście tego tygrysiej maści?
<laughs>
Ło, aż ty.
Jo.
Trochę chyba za dużo, ale ten. Faktycznie. Mm, nie wiedziałem, że to takie...
Nawet na Kasiebach był taki zwek, że jak ksiądz zaczynał swoje kazanie w kościele, to se też musiał zażyć tej toboci. Jak se zażył, no jak do, ja se zażył ta tabaka, to dawał ta tabakiera ledzom, co se sedzele w kościele.
Żeby lepiej gadał.
I oni se też zażywali tabaka i jak ona wróciła, jak ona chudko wróciła, czyli szybko, to oznaczało, że ksiądz ma liche kazanie, że o, o detkach, o pieniądzach gada.
Mhm.
A kiedy ona godzinę szła po kościele, to że o, ksiądz se fejn godo i Nie godo. I może dzysdnia tak nie jest praktykowany, ale jak to se zażyje tabakę na Kaszebach, to tam nikt nic ò se nie dzeje. To taczi normalny tu na Kaszebach.
Nie wiedziałem, że takie fajne. Myślałem, że to jest jakiś taki jak bardziej tytoń, czy jakaś machorka, czy to pewnie jest yy, bardzo, bardzo
Główny składnik.
Jo, bo, bo to jest tytoń, przede wszystkim.
zmielone. Ale a, a te, to są jakieś zioła?
To jest tytoń i tytoń jest taki mielony na takiej delnicy.
Mm.
I te dopiero jak ona jest taka fajna, mało jest zmielono, to jest nakropiono szprita, ja ci może być miętowy, ja ci tam może być jakiś inszy nalewci, ona ma albo bursztynowa,
Mhm. A to jaka jest?
to jest taki eukaliptus, taka miętna, no, taki.
Euka właśnie, eukaliptusa. To nawet jest dobra, jak to problemy z górnymi drogami oddechowymi.
Tak, tak, na, na cichani, na wszystko, jo, jo.
O, a ja często na... No, ale czuję, że normalnie...
Jeszcze powiedz, że na inhalację dobra.
Jo.
No właśnie, autentycznie.
No, to zażywa bez cichani, za Boga chwali, taka się wydaje, no.
Aha, aha. A, a baby też mogą też zażywać, czy, czy tylko chłopy?
Jo, jo. Wszyscy mogą zażyć, jo.
Aha.
Na wszyscy niemocę, nawet tym mężczyźni niemocę, to też się dobry, jo.
Aha.
No, to dziękujemy.
Ale, ale ja muszę podejść, ja muszę podejść, bo Michał, Mikołaj, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale kolega nie kichnął.
A? To jest dobrze.
Tak?
Co to oznacza?
No, że Kaszeba.
Bo każdy porządny Kaszub, każdy
Czy, czy przyjęła, przyjęła się?
Nie cicho.
porządny Kaszub, jak zażyje tabakę, to nie kicha. Ty, kolego, nie kichnął, więc ty może o tym nie wiesz, ty musisz mieć jakieś korzenie kaszubskie.
Mm.
Korzenie nie, ale mam rodzinę. W Kościerzynie.
O.
No proszę, no wyszło, wyszło szydło z worka.
E, ma, ma, wy, wyszło z worka, także my tu wspólnie.
No proszę, wszystko.
A, je, a, je, a jeszcze wam powiem...
Tabaka, tabaka ci prawdę powie.
Tak, tutaj mamy wspomnianego Józefa Chełmowskiego, piewcę tejże ziemi, Kaszuba z matki i pewnie pradziada, yy, bardzo płodnego artystę, którego właśnie tutaj zwiedzamy dom, jego tu włości, miejsce i poświęconą chatę jemu, także warto przyjechać nie tylko tutaj dla tych ciekawych jego zebranych dzieł, ale i dla panów, którzy tutaj pracują, którzy bardzo ciekawie opowiadają. Także musicie sobie zarezerwować dobrą godzinkę, a może i dwie, zależy ile was będzie, ile będzie tak zwanych bajerantów, bo wtedy naprawdę będzie rozmowa kosmiczna i długo. My tylko tak ledwo uszczeliliśmy tego czubka góry lodowej, ale myślę, że warto zbłądzić. Te hasło.
E, Pòznómë razã swiat Travelfan.
Travelfan.
Trudno wyrwać się z rąk owych wspaniałych bajarzy. Opowieściom o ciekawej kaszubskiej kulturze nie było końca. Po przekazaniu po kaszubsku motta kanału Travelfan Poznajmy Razem Świat przenosimy się na sąsiednią posesję, będącą skansenem poświęconym życiu i twórczości mieszkańca tegoż domostwa Józefa Chełmowskiego.
W przylegającym do muzeum ogrodzie znajdują się rzeźby oraz ule autorstwa owego nietuzinkowego artysty ludowego. Żyjący w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do dwa tysiące trzynaście Józef Chełmowski przez lata działalności artystycznej stworzył w swoim rodzinnym domostwie wyjątkowe prywatne muzeum, prezentujące jego własną sztukę ludową, rzeźby, obrazy, pamiątki rodzinne, przedmioty codziennego użytku i narzędzia używane w gospodarstwie. Jego dzieła poruszają zagadnienia filozoficzne, polityczne, regionalne, historyczne, patriotyczne oraz kwestie wiary. Z dziełami Józefa Chełmowskiego spotkamy się jeszcze raz na naszej trasie podczas zwiedzania pewnego muzeum, ale to już zupełnie inna, oddzielna historia. Żegnamy zatem Brusy-Jagle i udajemy się w dalszą drogę. Raptem osiem kilometrów drogi dzieli nas od kolejnego wyznaczonego sobie celu. Trasę tę pokonujemy w mniej niż kwadrans. Dość łatwa droga przy dojeździe do leśnego parkingu przechodzi na ostatnich kilkuset metrach w piaszczystą drogę polną. Nie jest jednak problemem dotrzeć w te strony. Po zaparkowaniu auta na pustym parkingu ruszamy polną drogą w kierunku naszej atrakcji.
Idziemy w stronę kamiennych kręgów, których tutaj w okolicach Kaszub jest dosyć sporo. Właśnie będziemy oglądać kolejne.
Kamienne kręgi w Leśnie to bardzo ważny punkt na mapie atrakcji turystycznych gminy Brusy. Do dziś zachowały się tu ślady osadnictwa pradziejowego, przez lata badanego przez archeologów Uniwersytetu Łódzkiego. Tutejsze kamienne kręgi są wielokulturowym cmentarzyskiem wpisanym do rejestru zabytków archeologicznych. Pierwszym i największym na cmentarzysku kurhanem o dwudziestosześciometrowej średnicy jest ten z kręgiem kamiennym i stellą o cechach antropomorficznych.
Czysta, piękna energia. Warto tu przybyć.
Ustawienie co najmniej jednej steli w centrum kręgu oznaczało miejsce dla naczelnika plemienia lub szamana. Odkryto tu także tak zwany Długi Dom, jedno z niewielu tego typu znalezisk w Europie. W prowadzonych przez wiele lat badaniach odkryto trzynaście kurhanów oraz piętnaście wieńców kamiennych związanych z osadnictwem skandynawskich Gotów. Ponadto znaleziono także dwadzieścia grobów skrzynkowych oraz siedem grobów jamowych i popielnicowych z urnami twarzowymi ludności kultury pomorskiej.
Podczas prowadzonych prac archeologicznych zostały odkryte także miejsca pochówków oraz skupiska ceramiki z okresu kultury łużyckiej i wielbarskiej. W kręgach kamiennych mogły być składane w czasie tingów ofiary zarówno ze zwierząt, jak i ludzi. Kręgi mogły być również miejscami wieców ludności omawiających ważne dla plemienia kwestie, na przykład relacje zwiadowców, eksplorarii poszukujących dróg do wędrówki lub miejsc do osiedlenia, niejednokrotnie docierających do bardzo odległych stron, o czym świadczą znalezione w jednym z grobów zabytki, między innymi srebrna moneta celtycka z terenu Słowacji i amulet w kształcie skarabeusza z nadmorza Śródziemnego. W miejscu tym zrekonstruowano także groby skrzynkowe pochodzące z wczesnej epoki żelaza, szacowane na okres między piątym a trzecim wiekiem przed naszą erą. Kamienne kręgi w Leśnie to miejsce ciche i spokojne, o niezwykłej mistycznej i zarazem tajemniczej atmosferze. Poszukiwani patroni, może to właśnie ty zechcesz być jednym z nich. Jeśli podoba się Tobie, co robię i widzisz w tym potencjał, to zapraszam do wsparcia mojej pracy. Wybierz opcję donate'u, która najbardziej Ci odpowiada. Pamiętaj, że im wyższe wsparcie, tym więcej Twoich przywilejów. Dołącz do grona patronów. Wejdź na patronite kropka pl ukośnik travelfan kropka pl. Z góry dziękuję za wszelkie wsparcie. Z filmami Travelfan w podróży poznajmy razem świat. Zostań przyjacielem projektu Travelfan w podróży. Subskrybuj, lajkuj i komentuj. Zamów film lub zostaw grosik na PayPalu. Doceniam każde Twoje wsparcie. Travelfan, Twoje kompendium wiedzy o świecie.
Z podróżniczym pozdrowieniem, Rafał Maza.
All rights reserved by Travelfan.